Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Dragona, na którym nagrywam drugi odcinek. Nieobrażający Dragona pierwszy. Jestem z Privixem, z ziomeczkiem, który naprawdę dał mi dużo itemków.
Siema.
I pomyślałem, że wezmę go na odcinek, który od Maltiego, bo widziałem to u niego i widziałem u chyba innych youtuberów. Na początku miałem inny pomysł, ale otwieramy 32 case'y, są 3 rundy. Kto wygra dwie, ten wygrywa. Tam nagroda to wiadomo, jakaś tam cokolwiek. I ogólnie chcę jeszcze podziękować osobom, które dawały mi itemy, czyli 00 tabela chyba, jak dobrze, nie, telefon, przepraszam. I <clears throat> to wszystkie osoby, które dawały mi itemy i osoby, które wysyłały donaty, to wiadomo, Groszeka, który mi wysłał naprawdę dużo hajsu i 12 level jak zawsze. I Emila. To są osoby, które mi wysłały donate'a. Tu wam się teraz pojawia 5 ostatnich subskrybentów mojego kanału. I bardzo wam dziękuję. Jak chcecie się pojawić w kolejnym odcinku tak samo, to zostawcie suba i lajka. Oczywiście suba z dzwoneczkiem. No i zaczynamy, Privix.
Dobra, lecimy.
A tak podsumowując, bo niektórzy powiedzą, że wleciał odcinek z Dragona, Dragon się dawno skończył, czemu taki odcinek, czemu nie z MC4U, miał być z MC4U i w ogóle, zapowiadałem to na live. Wygląda to tak, że z MC4U mam 20 ileś godzin materiału i niestety mój komputer, po prostu jestem tak mój komputer jest teraz w tym momencie tak zapełniony tymi nagraniami, bo nieważne co nagrywałem, że muszę najpierw to wyczyścić i jeszcze mi nie przeszedł dysk SSD, mój HDD dysk, który jeszcze właśnie jestem stary, no to po prostu nie daje rady tego przetworzyć i musimy najpierw ogarnąć dysk, a później ten materiał, więc myślę, że w następnym tygodniu już się powinien ten materiał pojawić normalnie na moim kanale. Już go 4 razy próbowałem wrzucić i mi crashował po prostu komputer, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie.
Gotowy?
Dawaj.
Let's go. Trochę fail.
Dobra, już dawaj.
Jak widzimy, polizałem, niestety.
Ja p***, ty nie zjadłeś? Dobra, widzowie, kolejna klepka. W pierwszej klepie niestety Privix się wywalił, ale to było tak trochę ustawione jakby, więc może jak starczy nam case'ów, to zrobimy 3 klepy, a jak nie, to nie zaliczymy tego i po prostu ten, bo Privix w sensie, no Privix miał laga neta jakby, więc idziemy przy kolejnej.
Polizałem. No, oczywiście, jak zwykle.
Dobra, dobra, dawaj, 3, 4.
4.
<laughs> Jakiś pajac włącza PvP. Dobra. Kupiłem jakiegoś knoka na... Ale serio, ty masz tego siekierkę?
<laughs> No.
<laughs> Że ci z 32 case'ów nie dropu nic?
Odwrót trójkę jeszcze.
No chłopie, ja mam szarpa i odrzuta na jedynkę na mieczu. Kto wymyślił odrzut na mieczu? A ile masz refów?
7.
Co?
Dwa koksy jeszcze.
No ja koksy też mam, ale refili to miałem 3. Więc muszę cię... Co ty zjadłeś?
Koksa.
Serio?
Nie zjadłeś koksa.
Robię. Z siekierki może pół serduszka zabieram. O, spokojnie. Hofaj, hofaj.
<laughs>
Dobra, jedną zbiorę jeszcze. Powiedz, koksa zjadłeś?
No, miałem jakieś inne wyjście? Jakiegoś refili nie mam?
Chłopczyku, ty nie wiesz, co teraz robię z tobą.
Co ty ze mną robisz? Nie wiem.
O, szybki ucieczka. Pyk, pyk.
Ale wiem, że nie wziąłem drugiej siłki z Endera.
Ja też nie. O, coś mi pękło.
<laughs> No pania. Ale że ty uciekasz.
Na pół zjadłem, proszę państwa. Co myślisz, że ty mnie zabijesz?
<laughs> Tak.
Nie, nie. O, o, o. Chłopczyku.
A ty wycykałeś.
O nie.
Ale ty nie uciekaj, pajacu. Bo nie będę się z tobą godzinę ganiał. Pomocy. Nie, nie rób, nie, nie, zostaw to. No jak oni mnie biją? No co za idioci!
Dobrze, fani moi.
No nie można CX-ów podczas PvP stawiać.
Śnieżkami go.
<laughs>
Co sobie myślałeś? Lizu?
Nie. Cho na dół.
Jak ja tam zejdę teraz?
No nie. <laughs> Skop się.
Chyba żartuję sobie.
Dawaj, lecisz, lecisz. Nie rzucaj.
Dobra, Adam mały 102 metry. O kurde, nie mogę budować to teraz. Pół serduszka mam.
To zjedz coś i chodź tu.
Robię ten, nie wiem, super wspaniale robię watera. Tak o.
Nie no, dawaj.
Jeszcze dostałem łukiem w twarz.
Dawaj na dół.
Czekaj, bo mi strzelają psychopaci. No jestem dalej, co?
Dobra. No i gdzie jesteś?
No, na kratce 52.
Dobra, idę baza, chodź baza. Idziemy od bazy.
Nie mogę, nie mogę, dobra, zlatuję tam. O, przeżyłem.
Ile masz?
Jednego refila, full HP.
To dawaj, bijemy się.
Dobra, ciku. Co myślałeś? Że ty dobry jesteś w tą gierkę? No, uderzysz mnie dwa razy i butów nie mam.
Co robicie?
Nagrywam odcinek, jak ktoś na mofa PvP.
A, no ja, bo oni się biją.
<laughs> My nagrywamy odcinek, że otwieramy 32 case i co dropnie się bijemy, a on mnie bije się, jak ja go biję mieczem z
No gin w końcu! Nie, butów nie mam. Koniec, koniec.
Pomogę ci. Dam ci siłę.
O, fajnie, fajnie, fajnie się bawisz tam. No, dobra, zostaw pół serduszka, pół serduszka, dogadamy się.
To się dogadaliśmy?
No, na szczęście mam w Ender Chestie.
Dobra, idziemy ostatnią klepę. Zagramy jeszcze jedną. Ale Privix mi się wydaje, że widzowie się daje tak trochę. Tak trochę lepiej się bił wcześniej.
Nie no.
No chyba, że miał teraz siekierkę i nie mógł mi nic zrobić, ale to też może...
No, pół serduszka co 10. hit.
<laughs> To też mógł być fakt, ale no dobra, idziemy ostatnią klepę. I
O, teraz to pożałujesz.
nie oramy. W sensie nie oramy daleko niż 20 kropek.
No właśnie, nie oraj, nie oraj. Za tobą, za tobą, logaj, logaj.
Ja...
3, 4.
Dawaj.
Tyka.
Może jeszcze rodzice mi się wpieprzają. Ale skupienie. Level hard.
Bez orania.
A ja mam za ciebie minus 20 XD.
Bez orania, pamiętaj.
No, ja nie oram. Ja wcinam refila kawałek. Kawałek chciałem odbić. Ale że ty drugiego zjadłeś?
Bez orania.
Pamiętaj, bez orania. Ty też masz na zmianę całego?
Nie mam całego.
Czego ci brakuje?
Butów. Znaczy tego, spodni.
Oho. To komu pierwszemu spodnie padną, ten wygrywa. Właśnie. Ten wygrywa.
No niestety.
Nie, dobra. Tepnij mnie.
20 sekund.
Dobra.
Dziękuję.
3, 4.
Dobra,
Dobra, widzowie. W sensie on jest strasznie teparkowiczem, ja aż tak bardzo nie. I może być lepszy ode mnie. No ale zobaczymy, jak się uda, to się uda. No on strasznie na te parach gra, no. On ma 1300 rankingu, ja mam nowar PvP nabite. Z gildią. Oho, oho.
5 milionów pereł.
No, wycykałem wszystkie, jakie miałem.
Na koksie jesteś?
Nie, wydaje ci się.
No super jesteś. Pereł nie masz?
Nie, nie mam, a co?
Obiecujesz?
Nie.
Set zmieniony. ARK ci już znaczy regeneracja ci padła.
Skąd weź?
No, przy przeczuciach.
Tryhardzie?
No już, już.
Jeszcze nie, jeszcze chwila.
Jeszcze 5 sekund.
5 sekund?
Nie no, żartowałem.
Jeszcze 5? To poczekam jeszcze te 5.
Jeszcze 10.
Nie, już. Jeszcze sekunda, jeszcze jeden punch. Refill. Już nie masz. Czy ty...
No na koksa. No jak ty to zjadłeś?
Refa. A, pytałeś się, jak zjadłem? Ile masz refili?
Ja 5.
A to ty jakoś masz mniej.
A ty ile masz?
6.
Tak?
No.
Spojrzałem, żartowałem.
Mam przewagę. Dostał laga.
O, laga miałem.
Laga dostałeś. Nie wiedziałem, że masz laga. Myślałem, że z perły czekasz.
No, spokojnie wygrałeś.
Dobra, no lepszy widzowie, widzicie? No i tak się biliśmy na cały ekwipunek.
Lepszy, lepszy.
Dobra, tepam tego Privixa i się żegnamy. Chodź, tepam ten. Dzięki widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka, subik, dzwoneczek. I teraz wam pokażemy właśnie w tym momencie, jak ukrywamy skrzynkę. Widzowie, jeżeli chcecie wygrać itemki, które są w skrzynce pod nami, dokładnie to są takie itemki. 2 bacony, 9 premek, emeraldy, z VIPy, VIPy turbo i ogólnie to zostawiacie 10 łapeczek w górę i macie te wszystkie itemki do wygrania na Dragonku. I zasponsorował to ze mną, w sensie ja dałem i Privix daliśmy, więc jeżeli chcecie więcej itemków i Privix chce coś dać, to radzę wam napisać w komentarzu serduszko Privix albo coś, więc dzięki za oglądanko, siema, Privix, pożegnaj się.
Siema.
Elu. Dobra. Dobra widzowie, ogólnie jak nie musicie zostawiać, jak ktoś dotrwał do końca, nie musicie zostawiać tych 10 łapek, ponieważ te itemy zostały ukradzione na Huzuni na Dragonie, no co ja poradzę, więc dzięki i mam nadzieję, że wam się podobało, siema.